Siemanko wszystkim. Ja dzisiaj znowu na ryby się wybrałem. Tym razem nad rzekę. <clears throat> Nie na, na lód. Dzisiaj pogoda jest bardziej przy, przyjezdna. E, jest minus chyba cztery. Spróbujemy może coś jakąś pstrąga, trotkę. Zobaczymy, może się coś uda wyszarpać. Pogoda, widzicie, ładna, piękna, sceneria mega. Co chcieć więcej, oprócz ryby. No to idziemy łowić. Kilka rzutów oddałem, ale nic. Niestety. Śnieg pada. Ale łowimy dalej. Jeszcze mi się blacha zahaczyła. Próbuję na coś takiego. Taką blaszkę. Dwa lata temu mi dała bardzo ładne efekty tutaj. W pierwszych rzutach były dwa pstrągi. A dzisiaj nie liczę na nic. Ale chciałem wam pokazać tutaj tą, tej, ten kawałek rzeki, jak, jak jest bardzo ładny. Tam w skałach są bunkry. Ta cała jedna, ta jedna cała skała to jest jeden wielki bunkier. Jeszcze przedwojenny, za czasów drugiej wojny światowej i jeszcze za czasów, jak Szwedzi napadali na Norwegię. Zmieniłem blaszkę na, na inną z takich. Zobaczymy na to, co będzie. Nie chodzi tutaj dzisiaj o, żeby złapać rybę, bo nie liczę na to naprawdę. I przyrobki już mi marzną, czyli się mrozik robi. Także długo nie ponagrywamy, ale coś tam Ta rzeka jest bardzo głęboka. W tym miejscu akurat nie wiem, ile ma głębokości tak naprawdę, bo nie pływam tutaj łódką. Nie łowię tutaj czy na, na, na grunt, za miętusem, czy za sandaczem. Ale w niektórych odcinkach, tam gdzie ja łowię, gdzie mam łódkę, ta rzeka jest do trzydziestu ośmiu metrów głębokości. Ja łowię sandacze na głębokości dwadzieścia metrów, czternaście. Od czternastu zaczynam. Mniej więcej tak. Są takie spady, że jest tak jak tutaj schodzi i zaraz masz jedenaście metrów. No, Norwegia. Same skały. No i pług jedzie. Ryby mi płoszysz, baranie, ty jeden, ty. Jak, przez, jak dzisiaj nic nie złowię, to będzie jego wina. Osioł jeden w niedzielę. Nie wiem, ci ludzie nie mają co robić normalnie. Siedzieć w domu, kawę pić, albo piwo. No nie, jeździ tu pługiem. trzy centymetry śniegu spadło, on pługiem będzie jeździć. Bo tutaj coś się rzuciło. Chyba tuńczyk. No bo tutaj pływają do tej rzeki tuńczyki. Ale takie z puszki. Bo tam u góry jest przetwórnia. Tuna fiskę. Niestety ten od pługa te ryby dzisiaj wypłoszył. Ale nic, łowimy dalej. Jeszcze wiatr teraz się rozerwał. Moi drodzy widzowie. Ale w Polsce też trociarze, oglądałem filmiki, też mają pogodę piękną, tak jak tutaj w sumie. Nie, nie zazdroszczę, że oni coś łapią. A mi ten od pługa.
Już kilka dobrych rzutów oddanych, ale no niestety ani uderzenia. Ani uderzenia. I temperatura spada, bo mi w paluszki zimno. Tutaj jest, na tym odcinku rzeki jest ciężko za pstrągiem czy trocią. Tutaj są dwie elektrownie, jedna jest tam w górę rzeki, jedna jest w dół i są bardzo wysokie. Nie wiem, czy mają przepławki na ryby, tego nie wiem, bo nawet nigdy się nie zastanawiałem nawet na tym. Wiem, że w niższych stronach tej rzeki to łowią właśnie łososie ładne, trocie, pstrągi piękne. Ale to mówię, to tam dalej. A ja dzisiaj tylko tak na chwilę przyjechałem, także porzucać sobie. W tej rzece jest bardzo dużo sandacza, bardzo dużego sandacza, bardzo duży szczupak jest i też jest tego multum. E, okonie są bardzo piękne tutaj, bardzo duże okonie są. No klenie są, klenie są e, tak samo mega. Tutaj po sześćdziesiąt centymetrów są klenie, słuchajcie, nie? I to naprawdę konkrety. Także ta, ta rzeka naprawdę jest potężna, głęboka i ryba też tutaj jest potężna. Mój rekord tutaj szczupaka to dwanaście z kawałkiem. Sandacz, nie pamiętam już nawet ile. Ale ło, łowią tutaj sandacze. Mój znajomy złowił sandacza ponad dziesięć kilo. dziesięć dwieście dokładnie. I multum węgorza to jest. Oj, węgorzy to jest multum tutaj. Jak chcesz połowić coś z gruntu, to zapomnij, że coś połowisz konkretnego, bo węgorze ci nie, po, nie dadzą podejść innej rybie po prostu. I na krewetkę. Tutaj wszystko bierze bardzo ładnie na krewetkę. Sandacz na krewetkę. Eee, klenie na krewetkę. Eee, miętus tak samo na krewetkę. No i właśnie węgorze. Czy dasz fileta, czy dasz krewetkę, bez różnicy, czy robaka. Węgorz, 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 węgorz. Łowimy dalej.
Kolejne rzuty niestety nie przyniosły ryby, nie przyniosły żadnego efektu. Jeszcze z parę razy rzucę i będę uciekał do domu. Ale jeszcze może coś wyjdzie. No to łowimy. No i tak kończymy dzisiaj te łowienie. Niestety nic to dzisiaj nie przyniosło żadnego efektu. Ale nie, nie na tym to polega wszystkim. To nie jest jechać, nałowić się, po prostu spędzić czas na świeżym powietrzu. Śnieżyk pada, styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. No, moje modły, Panie Boże, jednego, choć jednego, nic nie dały. Także kończymy. Jeżeli podobał się Wam ten filmik, łapka w górę. Jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, będę bardzo wdzięczny. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.